Mówimy o faktach budżetowych, o których warto rozmawiać, o programach, które istnieją i funkcjonują w naszej gminie, a nie wszyscy o tym wiedzą. Po raz pierwszy od ponad 30 lat na terenie naszej gminy zostanie wybudowany budynek wielorodzinny. Nowych 18 mieszkań zostanie zaludnionych, zasiedlonych już w roku 2025. Na terenie Białego Boru powstanie budynek z 18 mieszkaniami o powierzchni około 53 m2. W tej chwili trwa nabór, ponieważ już lada moment ekipy budowlane będą wchodziły i realizowały to zadanie. Jest to najbardziej nowoczesny obiekt, który znajdziemy na terenie naszego miasta. Obiekt, w którym znajdują się windy, mieszkania są przystosowane do osób niepełnosprawnych i to już nie jest fikcja. To jest realizowane w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej. Jest wyłoniony wykonawca, jest zrobiony projekt, jest pozwolenie na budowę i czekamy na chętnych. W ramach KPO będziemy mogli obniżyć opłaty czynszu albo opłatę wstępną, która związana jest z wynajmem tego mieszkania. Trzeba pamiętać, że te mieszkania będą mogły stać się naszą własnością, wobec czego najbardziej nowoczesny, tani w utrzymaniu obiekt, który będzie ogrzewany z fotowoltaiki i pomp ciepła, na stałe wzrośnie w Białym Borze po raz pierwszy od 30 paru lat, tak jak wspomniałem.